Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej realizuje projekt pomocy osobom pokrzywdzonym, osobom im najbliższym oraz świadkom w ramach projektu finansowanego ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości. Realizujemy ten projekt już drugi rok z rzędu, przed nami jeszcze kolejne 2 lata. Obecnie obchodzimy Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym. W związku z tym zachęcamy do odwiedzenia naszego punktu, który działa przez cały rok. Jest to Okręgowy Ośrodek Pomocy Pokrzywdzonym w Koszalinie. Posiadamy też 8 innych punktów lokalnych, które są zlokalizowane na terenie diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Pomoc jest skierowana dla osób pokrzywdzonych przestępstwem, dla osób ich najbliższych oraz dla świadków i osób im najbliższych. W ramach pomocy organizujemy i finansujemy pomoc prawną, psychologiczną, dofinansowujemy kursy kwalifikacyjne, szkolenia, opłaty bieżące, czynsz, media. Przekazujemy również pomoc w postaci bonów żywnościowych oraz bonów towarowych.